Cześć, jest dzisiaj z nami Nubia Neo 3 GT. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się jej używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę tam, wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów. Jest jeszcze strona internetowa, który smartfon.pl, gdzie wrzucam testy, recenzje. Bardzo dziękuję za wszystkie wejścia. Cena naszego dzisiejszego bohatera 1400 zł bez złotówki. Po jakichś półtora tygodnia używania tego telefonu mogę powiedzieć, że to jest cena <clears throat> deko za wysoka, chociaż urządzenie jest ciekawe. Przede wszystkim byłem ciekawy, jak sprawuje się procek, uwaga, Unisoca. Procek Unisoca w telefonie gamingowym brzmi to wszystko dziwnie, ale on jest dosyć wydajny, zaraz Wam wszystko pokażę. Myślałem, że będzie gorzej, jest ok, ale tak jak mówię, 1400 zł to moim zdaniem troszeczkę za wysoka cena, jeżeli chodzi o wydajność. Natomiast jeżeli chodzi o wygląd tego telefonu, no to proszę Was, naprawdę bez cienia złośliwości, strasznie mi się podoba taki telefon w żółtym kolorze. No jest ok, zaraz o wszystkim opowiem, ale pokażę też pudełko. I pudełko też nie jest złe, dlatego że chociaż małe, no i tak, nie ma w nim ładowarki, ale jest za to kabelek, nie mam zielonego pojęcia dlaczego czerwony, a nie żółty, powinien być żółty. I jest też etui, no i to jest ok. Etui jest takie tylko na górę, chroniące górę i dół, boków nie, no bo z boków mamy kilka rzeczy, które muszą być dostępne cały czas. Tutaj są dokumenty, a tutaj dalej, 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 dalej mamy też do naklejenia szkło ochronne. No i to też jest całkiem przyjemny dodatek, także jak na dzisiejsze czasy zestaw jest spoko. Składam bałagan, opowiadam o telefonie. Zaczniemy sobie od budowy. Tutaj jest o czym opowiadać. Skupimy się na tyle, no bo tył jest efektowny i nie chodzi mi tylko o to, że jest żółty, ale mamy tutaj bardzo fajną rzecz, efektowną. Czy efektywną to już jest inna kwestia, ale efektowną na pewno. W każdym razie telefon jest duży, przekątna to jest 6,8, natomiast nie jest jakoś specjalnie ciężki. Tworzywo z tyłu i tworzywo z boku. Trzy obiektywy prawie niewystające, natomiast no oczywiście jeden tak naprawdę obiektyw i dioda doświetlająca. I już pokazuję tutaj te diody, dlatego że tu się wszystko ładnie świeci. Nie wyobrażam sobie telefonu gamingowego, w którym by się nie świeciło. Jak sobie wejdziemy w ustawienia, to tutaj mamy pasek świetlny i tutaj możemy sobie ustawić. Jak gramy, to oczywiście nam świeci. Jak odtwarzamy sobie muzykę, to oczywiście świeci. Jak przychodzi powiadomienie, to oczywiście świeci. Jak przychodzi połączenie, a jak żeby inaczej, i tak dalej, i tak dalej, i do ładowania, i do budzika na przykład. I do tego wszystkiego możemy sobie ustawić kolory tutaj podświetlenia. Także efektownie, efektownie. Czy to się komuś przyda? Nie mam zielonego pojęcia, ale fajnie wygląda, jak to w telefonie gamingowym jakieś podświetlenie musi być. Wracając do budowy, tak jak już mówiłem, tworzywo, USB-C, tutaj dwie simki, tutaj jest jeden głośnik i jest też głośnik tutaj drugi, w związku z czym no to też telefon gamingowy, ciężko mi sobie wyobrazić, żeby w telefonie gamingowym nie było głośników stereo. Tutaj są, uwaga, puszczamy. Za głośne nie są, ale są dwa, jakoś tak specjalnie bez zniekształceń brzmią. Powiedziałbym, że po prostu adekwatne do ceny tego urządzenia. Tutaj mamy dwa triggery tak zwane, czyli takie dotykowe miejsca, gdzie możemy sobie, nie wiem, jak gramy, strzelać, sterować, wszystko tutaj w ustawieniach możemy sobie zrobić. Mówiąc szczerze, ja nie korzystam, musiałem pograć, <laughs> zaraz zobaczycie moją żenującą grę, ale ja akurat z tych triggerów nie korzystałem, wolę dotykać wszystkiego na wyświetlaczu. Przycisk do włączania telefonu jest czerwony. Plusik, ładny, taki właśnie gamingowy. Tutaj mamy przycisk do regulacji głośności, czyli to oznacza, że ani tutaj, ani tutaj, ani tutaj nic więcej nie mamy. Więc, no oczywiście telefon nie spełnia jakichś tam norm specjalnych wodoodporności, nawet nie wiem, czy to jest IP54, więc lepiej uważać. No ale jak na telefon gamingowy, to nie mam żadnych zastrzeżeń do budowy i wygląda naprawdę efektownie. No to teraz wyświetlacz. W telefonie gamingowym musi być dobry wyświetlacz i uwaga, tutaj jest dobry wyświetlacz. Przekątna 6,8 i jest to AMOLED. Odświeżanie najwyższe może być 120 Hz i jasność maksymalna 1300 nitów, więc tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Zaraz sobie przejdziemy do ustawień. Co więcej, mamy te ramki, które tutaj są nie najcieńsze i to też jest moim zdaniem plus w takim telefonie, dlatego że trzyma się go pewnie, nie ma absolutnie żadnej mowy o jakimś przypadkowym naciśnięciu.
Tak to wszystko powinno wyglądać. Wyświetlacz jest płaski, to też jest ważne. Nie ma folii ochronnej naklejonej, ale tak jak widzieliście, folia jest tutaj w pudełku. Działa dwukrotne dotknięcie w celu wygaszenia i wybudzenia. Działaj. O właśnie. Działa, jak widzicie, odblokowywanie twarzą telefonu. O, i jest tak samo czytnik linii papilarnych, umieszczony dosyć nisko i jest optyczny, ale jest spoko. Tutaj nie będzie z mojej strony żadnych narzekań. Nie ma w tym telefonie Always on Display, nie mam zielonego pojęcia dlaczego i ja żałuję, chciałbym, żeby w wyświetlaczu AMOLED był Always on Display, co możemy zobaczyć tutaj w ustawieniach wyświetlacza. Jest troszeczkę tych rzeczy. Tutaj jasność automatyczna jest ok, dobrze wszystko działa. Podświetlenie nocne, tutaj możemy sobie ustawić temperaturę kolorów, tryb czytania, automatyczne wygaszanie, mamy minutę. Tutaj proszę bardzo, jak się patrzymy na niego, to wtedy się nie wyłącza. Tutaj mamy właśnie tą częstotliwość odświeżania automatyczną 60, 90 i 120. Ja ustawiłem sobie na automat i wszystko ładnie tutaj działało. Ważna rzecz i to naprawdę ważna rzecz, dlatego że przez kilka dni na początku miałem takie wrażenie, że ten telefon jakoś tak słabo reaguje na dotyk. Dziwnie. Natomiast później wlazłem sobie w, już pokazuję, funkcję i tutaj mamy taką opcję zapobieganie przypadkowemu dotykaniu krawędzi ekranu. I ona tutaj była ustawiona w tym miejscu na średni i jak gdyby wtedy te boki telefonu po prostu słabiej reagują. Ja zmniejszyłem sobie ten obszar na mały, nie wiem, czy to widać, tutaj jest takie podświetlenie na czerwono. To jest średni, to jest duży. I jak włączyłem sobie na mały, to wtedy już te gesty doskonale działały, także wtedy też już nie miałem żadnych zastrzeżeń do wyświetlacza. No, także jedna rzecz, ten Always on Display, którego mi żal, a poza tym ekran pierwsza klasa. Działanie i oprogramowanie. Dochodzimy tutaj do tego nieszczęsnego Unisoca. Unisoc T9100 6-nanometrowy z Mali G57. W Antutu Benchmark nie jest źle, dlatego że ten telefon wyciąga nam, już pokazujemy, już my mamy to Antutu, chodź tutaj, O, prawie 700 tysięcy punktów. No to jest taka solidna średnia półka, no tak bym to powiedział, może nie solidna, ale po prostu średnia półka. Natomiast w takim codziennym działaniu jest spoko. Tutaj nie mogę się przyczepić, wszystko się tam nam wczytuje. No, wszystko tu jest bezproblemowe. 5G oczywiście jest, działa dobrze, Voice over Wi-Fi, Voice over LTE tak samo działa. Na karcie tutaj mam kartę Orange'a, przewija się to wszystko ładnie. No, tutaj zastrzeżeń mieć nie będę. W graniu. W graniu uruchomiłem kilka tytułów, no i zobaczcie, jak to wyglądało. Sobie teraz możecie tam popatrzeć na moje żałosne osiągnięcia w graniu. W tych tytułach wszystko było ok, więc też nie mogę powiedzieć, żeby to był zły procek do grania. Telefon się jakoś specjalnie nie nagrzewa, ale jednak czuć, że to nie jest topowa wydajność. Czuć, że no, można po prostu kupić telefon bez tych wszystkich szmerów, bajerów, ale z wydajniejszym prockiem. No i na takim telefonie pogra się nam przyjemniej niż na tym telefonie. W ten sposób Nubia tutaj to wybrała, że postawiła na wygląd, postawiła na różne funkcje, bajery, natomiast no, postawiła też, tak jak rozumiem, na pewną taniość procesora. Oczywiście ma tak samo Nubia smartfony z topowymi procesorami, tylko że one nie kosztują już 1400 zł, tylko kosztują 3-4 tysiące i za tamto po prostu, za tamtą wydajność trzeba zapłacić więcej. Tutaj to tak wygląda. Co do całej reszty tak zwanej, no to jest spoko, tak? Tu bez żadnych zastrzeżeń. GPS, czyli nawigacja, czyli jakość rozmów telefonicznych, oczywiście NFC i płatności zbliżeniowe. Tutaj wszystko jest ok. Oprogramowanie Android 15, nie mam zielonego pojęcia, ile dostanie ten telefon aktualizacji, ale jest Android 15, nawet w momencie, kiedy go używałem, to była jakaś poprawka, a nie powiedziałem, 12 GB RAMu i 256 pamięci wbudowanej. Ten RAM 12-gigabajtowy możemy tak samo wirtualnie powiększyć o kolejne 12, więc też tutaj spoko, trzymanie zakładek w pamięci też nie jest źle. Ta nakładka jest specyficzna, ale w zasadzie bez żadnego problemu się do niej można przystosować. Jest kilka możliwości tutaj tapet na przykład, w sensie, że mamy takie tapety gamingowe, ale też mamy takie cywilne. Oczywiście zmienia się tak samo nam wtedy, jak Zastosujemy taką gamingową tapetę, to zmienia się nam tak samo wygląd aplikacji, które są wtedy takie, wiecie, drapieżne, gamingowe. No to nie ma żadnego problemu. Nie ma śmieci, jest kilka gier zainstalowanych, też jest to plus moim zdaniem. Jest jedna rzecz związana z AI i to jest nawet fajne, dlatego że jest tłumaczenie AI. Chodźcie, zobaczcie tutaj o Nubia AI. Jest tłumacz AI, który działa jak najbardziej w języku polskim w czasie rzeczywistym. Jestem pod wrażeniem. No jest jeszcze inteligentna komunikacja 5G, czyli telefon się przyłącza albo na 5G, albo Wi-Fi, tak żeby cały czas mieć lepszą wydajność. To tyle by było tego AI, a Game Space, tak? Game Space to jest miejsce, które jeżeli jesteście graczami, w to miejsce będziecie sobie tutaj wchodzić. No i tutaj jest kilka ustawień. Tutaj mamy ustawienia wydajności. Tutaj oczywiście jak sobie gramy, to sobie podnosimy tutaj wydajność. Tutaj mamy nagrywanie na przykład i tak dalej, i tak dalej. No jest tych funkcji tutaj naprawdę sporo. O, tutaj mamy osiągnięcia w grze, ustawienia sieci, ustawienia ekranu, tryb gier. No, naprawdę spoko funkcja i spoko miejsce, w którym osoby grające będą trzymały swoje tytuły i z którego dosyć często będą korzystały i myślę, że tutaj wszystko jest dobrze ogarnięte. Także to jest taka najważniejsza rzecz w ustawieniach. To teraz szybciutko zdjęcia, filmy. 50 megapikseli, obiektyw główny, 2 megapiksele, sensor głębi, czyli nic, tutaj jest dioda doświetlająca, a z przodu mamy 16 megapikseli. Aplikacja jest, jakby to powiedzieć, podstępna, o tak bym to nazwał, dlatego że zobaczcie, ona tutaj ma w zasadzie takie ustawienie, jakby sugerowała, że mamy coś więcej, tak? Czyli na przykład możemy sobie tutaj przeskoczyć od razu na 83, czyli na powiększenie tele, czyli po prostu sztuczny krop, sztuczne przycięcie z głównego obiektywu. Zresztą tutaj jak sobie naciskamy, to mamy 35 i ulica, standardowe 50, niech was nie zmyli, bo to nie jest standard, jak gdyby to główne ujęcie to jest 21, a nie 50, no i, czy 27, a nie 50. Tutaj mamy tak, więcej, czyli różne dodatki, tryb poklatkowy, dokumenty i tak dalej, tryb profesjonalny, tryb sportowy, zdjęcie, wideo, zaraz zobaczycie, tryb nocny i tryb portretowy. Jakość zdjęć jest podstawowa, o, tak bym to ujął przyjemnie, czyli one nie są złe, ale one też nie są jakieś specjalnie wybitne.
Kolorki są przyjemne. Można, jak widzicie, się gdzieś tam przybliżać, no ale przy tym przybliżeniu no to już tych szczegółów naprawdę nie ma wiele, także no, za bardzo to przybliżenie nie ma jakiegoś większego sensu. A obiektyw główny robi całkiem przyjemne zdjęcia. Można się tutaj jakoś pobawić, te kolory są dosyć naturalne. Jest w porządku, tak? Tak bym to ocenił. Filmy. Filmy, no to zaraz zobaczycie, w 4K nie, w Full HD tak i to z włączoną stabilizacją jak najbardziej. Wtedy wszystko jest ok. Tryb nocny też jest, też tam coś nam rozjaśni ujęcie. No to ja już nie gadam. Zobaczcie zdjęcia i filmy. 1, 2, 3, witam. To jest nagranie w 4K, więc plus, że można nagrać w tej rozdzielczości w tym telefonie. Natomiast ciekawy jestem, jak jest ze stabilizacją. W związku z czym, żeby to porównać, zjedziemy sobie teraz na Full HD i jeszcze dodatkowo włączymy dodatkową stabilizację obrazu. Myślę, że w tym momencie powinno być lepiej i to dużo, a przynajmniej ja tak to widzę na ekranie wyświetlacza. Pogoda jest ładna, słońce jest mocne, a widzę całkiem nieźle, także to jest ok. Przy tej dodatkowej stabilizacji możemy się też przyzumować. Ohoho, dziesięciokrotnie.
Usiłuję coś znaleźć. Ale lepiej zjadę chyba do tej zwykłej, nie rozdzielczości, tylko do zwykłego obiektywu, do zwykłego obrazu z obiektywu. Jeszcze kamerka do selfie. Tutaj sprawa jest prosta, bo mamy tylko HD albo Full HD, w związku z czym wybrałem Full HD. Jak szaleć, to szaleć. Biegać nie będę, bo nie mam siły, ale za to mogę się ukłonić i powiedzieć do zobaczenia.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. 5000 mAh, czyli taka standardowa, solidna bateria. W normalnym użytkowaniu wystarczała mi na półtora dnia, czyli tutaj jest ok. No oczywiście jak będziecie grali, to ona Wam będzie szybciej leciała. Jest taka opcja, żeby podłączyć ten telefon bezpośrednio do ładowarki, w sensie, żeby obejść baterię i żeby energia była brana z ładowarki. To taka opcja tutaj jest, o, tak zwana separacja ładowania. Czyli urządzenie będzie zasilane baterią, a nie będzie się wtedy ładowało. No to w telefonach gamingowych takie rzeczy się zdarzają. Kondycja baterii i tak dalej, i tak dalej. No tutaj naprawdę nie będę narzekał na baterię. Tak jak mówię, półtora dnia w cyklu mieszanym spokojnie ten telefon Wam wytrzymał. Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? Ciekawy telefon, fajny telefon, ładny telefon, ale jak ktoś szuka czegoś bardziej wydajnego, tak? No to za te 1400 zł wydaje mi się, że kilka rzeczy, kilka telefonów znajdzie. One nie będą wyglądały tak efektownie. Na pewno. Ale mogą oferować troszeczkę większą moc i mogą oferować większy komfort grania, chociaż nie będą miały gamingowych bajerów typu triggery, światełka i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym no, pytanie jest takie, dla kogo jest ten telefon? Myślę, że może po prostu dla młodszych osób, które wchodzą w świat gamingu, jak łykną bakcyla, no to wtedy po jakimś czasie przesiądą się na poważny telefon gamingowy. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć.